Nie wolno, bo wam nic nie mówię. Sprawdzam. Drodzy, chciałbym wam ramkę z czerwiem pokazać. Bo jeden pan mi napisał, że czerw w takim leczeniu od góry zamiera. Tutaj wyraźnie widać, jak są larwy. E, muszę, nie wiem, muszę popatrzeć ja, bo oj, słońce mi tu widać mojego palca, nawet swojego palca nie widzę. Larwy jeszcze otwarte u samej góry. Dobra, dobra, bo o, aż do samej góry larwy świeżutkie. Nic nie jest zamieranie, żadne. Ani pod zasklepem. Tu dogrywam do tego filmu. Zobaczcie. Po trzech dniach, widzicie, jak po trzech dniach leczenia, zaraz moja, mój palec, tu pszczółki się wygryzają. Nie ma szans, żeby czerw zamierał. Nie chcę ich niszczyć, ale tu jest ewidentny dowód. Wychodzą. Nie, może zmienię kąt. Wyraźnie tu widać, patrzcie się. Gdzie ten mój palec? Patrzę przez... O, tutaj i tutaj. Widzicie, jak się wygryzają? O, pięknie. Nie ma mowy o zamieraniu czerwiu. I tu był, już zaraz pokażę. I tu jest tak podobnie. Jedna się wygryza. Stoję troszkę przed ulem, ale popatrzcie, może z tyłu. Tu była bliziutko. Tu przy samym tym była. Parowało.